Miniony rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był bardzo trudny. Pandemia COVID dziewiętnaście wymusiła zmiany nie tylko w naszym codziennym życiu, ale i w funkcjonowaniu przedsiębiorstw, urzędów i instytucji. Pomimo trudnej sytuacji gmina Iława nie zmniejszyła tempa rozwoju. Budżet w dalszym ciągu był prorozwojowy i proinwestycyjny. Na terenie gminy działają kluby seniora w Nowej Wsi, Lasecznie i Ławicach, gdzie funkcjonuje również Klub Integracji Społecznej. Od dwudziestego grudnia ubiegłego roku rozpoczęła swoją działalność Rada Seniorów Gminy Iława. Wszystkie pary, które obchodziły jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego, otrzymały medale za długoletnie pożycie małżeńskie od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, list gratulacyjny od wojewody warmińsko-mazurskiego oraz wójta gminy. Podobnie jak w latach ubiegłych wręczane były wyprawki dla malucha, które są wręczane nieprzerwanie od dwa tysiące siedemnastego roku. Pomysłodawcą projektu był wójt Krzysztof Harmaciński. W ramach działalności Klubu Integracji Społecznej w roku ubiegłym zostały zorganizowane między innymi warsztaty artystyczne i manualne, zajęcia artystyczne, wyrównawcze, pogadanki pedagogiczne. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Placówka Wsparcia Dziennego Gminy Iława ogłosiła Gminny Szkolny Konkurs Literacki o laur wójta Gminy Iława. W gminie Iława od osiemnastu lat są przyznawane stypendia naukowe. Także w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku najlepsi uczniowie otrzymali stypendia. czternastego października obchodziliśmy Dzień Edukacji Narodowej. Uroczystość była okazją do podziękowania nauczycielom za ich pracę włożoną w edukację i wychowanie młodego pokolenia. Gmina Iława jak co roku wzięła udział w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ze względu na ograniczenia pandemiczne nie mógł odbyć się tradycyjny finał w Szkole Podstawowej w Wikielcu. W tym roku gmina zagrała wspólnie z Iławskim Centrum Kultury w Iławie. Przy bibliotece w Siemianach odbyła się Stachuriada. W skansenie Pomezania w Kałdunach odbyła się biesiada historyczna pod patronatem wójta gminy Iława. Sukcesem zakończył się udział zespołu Dzieci Ziemi Iławskiej w konkursie Jawor u źródeł kultury w Jezioranach. Młodzi wykonawcy zajęli trzecie miejsce. Gratulujemy! W lipcu w Rudzienicach odbył się tradycyjny jarmark ludowy. Atrakcyjna formuła imprezy przyciągnęła do Rudzienic zarówno mieszkańców, jak i licznych gości.
Po rocznej przerwie fani dobrej muzyki i kabaretu znów zawitali do gościnnych Siemian, aby wziąć udział w jubileuszowej piętnastej edycji festiwalu Nad Jeziorakiem. Program tegorocznego festiwalu był wyjątkowo bogaty. Nie zabrakło także specjalnie przygotowanych z okazji jubileuszu niespodzianek.
Chciałem być piosenkarzem. Chciałem mieć pełne sale.
Pierwszego sierpnia mieszkańcy Szałkowa, a także liczni turyści mieli okazję oglądać, słuchać i podziwiać zespoły folklorystyczne na odbywającym się już po raz dwudziesty trzeci festiwalu Spotkania z Folklorem. W Woli Kamieńskiej odbył się festyn rodzinny po sąsiedzku, połączony z dożynkami parafialnymi. Przygotowane przez organizatorów liczne atrakcje przyciągnęły na plac przy świetlicy liczną grupę mieszkańców sołectwa. Tego samego dnia w Lasecznie odbył się festiwal pieśni ekumenicznej połączony z dożynkami parafialnymi. Na brak gości przybyłych do gościnnego Laseczna organizatorzy imprezy nie mogli narzekać. We wrześniu w Stradomnie odbyło się gminne święto rolnicze. Wyjątkowo bogaty program artystyczny oraz liczne atrakcje spowodowały, że mimo niesprzyjającej pogody w Stradomnie pojawiło się wielu mieszkańców sołectwa, rolników oraz gości. W kościele w Lasecznie odbył się koncert olsztyńskiego zespołu kameralnego Pro Musica Antiqua. siedemnastego października w G O K Laseczno rozbrzmiewała muzyka Fryderyka Chopina i wiersze Cypriana Kamila Norwida. dwudziestego dziewiątego października odbył się kolejny raz koncert muzyczny Zaduszki pod nazwą Muzyczni Przyjaciele w naszej pamięci. Z okazji obchodów Święta Niepodległości w Gminnym Ośrodku Kultury w Lasecznie odbył się okolicznościowy koncert. W Lasecznie odbył się siódmy gminny kiermasz bożonarodzeniowy. Dzięki ofiarności i zaangażowaniu ludzi dobrego serca zebrano dla osób potrzebujących prawie cztery tysiące złotych. Zostały podpisane umowy dotyczące dofinansowania rozwoju gminnego sportu. Gmina przeznaczyła na ten cel trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. trzeciego lipca na boisku w Ząbrowie odbył się turniej piłkarski o Puchar Wójta Gminy Iława Krzysztofa Harmacińskiego. Zwyciężyli piłkarze L Z S Czarni Rudzienice. W dniach od piątego do siódmego września w Siemianach odbyły się regaty. Na wody Jezioraka wypłynęło trzydzieści jeden załóg na jachtach typu Omega. Zawody były objęte patronatem wójta gminy. Szczególnym momentem każdej gminnej gali sportu i kultury był moment wręczenia stypendiów sportowych.
Po raz siedemnasty odbył się rajd papieski do Gizerka, miejsca, które święty Jan Paweł drugi odwiedził. trzeciego lipca na Małym Jezioraku odbyły się regaty o Złote Wiosło Jezioraka. Urząd Gminy Iława wystawił swoją drużynę, która popłynęła w kategorii Amator dziesięć. Reprezentacja zajęła wysokie piąte miejsce. Odbyła się czwarta fiesta balonowa pod honorowym patronatem wójta gminy Iława. W tej edycji zawodów wzięło udział dziesięć załóg z całej Polski. dwudziestego szóstego września na Małym Jezioraku odbyły się otwarte Mistrzostwa Warmińsko-Mazurskiego Zrzeszenia L Z S w wędkarstwie spławikowym dwa tysiące dwudziestego pierwszego. szóstego listopada w nowo wybudowanej siedzibie G K S-u Wikielec odbył się turniej brydża sportowego o Puchar Wójta Gminy Iława. W turnieju Mała Piłkarska Kadra Czeka, który odbył się w Mrągowie, piłkarze G K S L Z S Wikielec zajęli pierwsze miejsce. Gratulujemy! Aż stu trzydziestu lokalnych biegaczy wzięło udział w ubiegłorocznej edycji biegu charytatywnego Dobro Wraca. Impreza była objęta patronatem honorowym wójta gminy Iława. Po raz kolejny gmina Iława udowodniła, że jest niekwestionowanym liderem w pozyskiwaniu środków zewnętrznych na realizację inwestycji. Z programu Polski Ład w ramach bezzwrotnej dotacji gmina otrzymała ponad jedenaście milionów złotych. Miniony rok przez trwającą pandemię był dla nas wszystkich bardzo trudny. Mimo to inwestycje gminne były wykonywane terminowo. Tak wysoka dynamika rozwoju nie byłaby możliwa bez regularnego pozyskiwania środków zewnętrznych. Z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na realizację inwestycji drogowych gmina otrzymała ponad dwa miliony złotych. Za pozyskane środki zostały przebudowane drogi w Julinie, Dziarny Kozianka, w Sąpach, Kałdowie, Kałduny Ławice. Zmodernizowana została również droga gminna Ławice Tchórzanka Gromoty. Inwestycja otrzymała dofinansowanie z Funduszu Wyłączenia z Produkcji Gruntów Rolnych. Przebudowana została droga gminna we Frednowach o długości ponad sześciuset metrów. Oprócz dużych inwestycji zostały zrealizowane również mniejsze zadania. Zmodernizowane zostały drogi ulica Ogrodowa i ulica Szkolna w Rudzienicach, w Wikielcu oraz droga w Ząbrowie. Drogi w Wilczanach, Frednowach, Kwirach oraz w Kałdunach zostały zregenerowane. Ukończony został pierwszy etap remontu szkoły podstawowej w Lasecznie.
Największa sportowa inwestycja w gminie Iława stała się faktem. siedemnastego września w Wikielcu odbyło się uroczyste otwarcie nowego obiektu sportowego. Dzięki realizacji przedsięwzięcia poprawiły się warunki sportowe i organizacyjne. To będzie bez dwóch zdań chluba gminy Iława, jak i samego Wikielca. Biblioteki są szczególnie ważne dla mieszkańców małych miejscowości. W roku ubiegłym została wyremontowana biblioteka w Rudzienicach. Inwestycję realizował Gminny Ośrodek Kultury w Lasecznie. Bardzo ważną rolę w polityce rozwojowej gminy zajmuje bezpieczeństwo. W Ząbrowie i Szymbarku zostały zbudowane specjalne wyniesione przejścia dla pieszych. Zaprojektowana i zbudowana została kanalizacja sanitarna w miejscowościach Franciszkowo, Franciszkowo Dolne, Borek oraz Montyki. Realizowane były również inwestycje finansowane z Funduszu Sołeckiego. W roku ubiegłym było ich ponad osiemdziesiąt. W Nowej Wsi rozbudowana została Galeria Sztuki Ludowej imienia Józefa Kuleszy. W ramach projektu zbudowany został drewniany pomost, witacz oraz tablica informacyjna. Przybyła również kolejna rzeźba przedstawiająca postać pruskiego wojownika, dawnego mieszkańca tych ziem. W Ząbrowie odbyło się podsumowanie projektu Skwerek upamiętniający historię Ząbrowa. Wydarzenie miało wyjątkową oprawę artystyczną. Podczas uroczystej wigilii kół gospodyń wiejskich został przekazany sprzęt gastronomiczny. Koła otrzymały dwa duże grille gazowe oraz termosy gastronomiczne. W szkole podstawowej we Franciszkowie została wymieniona stolarka okienna. W ramach poprawy bezpieczeństwa mieszkańców gminy w ubiegłym roku powstały nowe chodniki i place utwardzane. Realizowany jest projekt grantowy Planowanie z mieszkańcami. Celem projektu jest między innymi promowanie korzystania z systemu informacji przestrzennej. W ramach projektu urząd zakupił nowy sprzęt komputerowy. Powstała niezbędna infrastruktura potrzebna do wdrożenia programu wraz z oprogramowaniem. Dzięki temu załatwienie większości spraw urzędowych będzie możliwe przez internet. System usprawni pracę urzędu i pozwoli zaoszczędzić czas mieszkańców gminy.
Bardzo ważną rolę w polityce rozwojowej gminy zajmuje bezpieczeństwo i ochrona przeciwpożarowa. W ubiegłym roku gmina zakupiła dwa samochody ratowniczo-gaśnicze. Zakupione samochody w znacznym stopniu zwiększą sprawność bojową tych jednostek O S P i przyczynią się do poprawy bezpieczeństwa mieszkańców gminy. Nowe samochody otrzymał również Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. W ramach realizowanego projektu Door to Door zakupiony został nowy pojazd specjalistyczny wraz z jego wyposażeniem do przewozu osób. W ramach realizowanego projektu Likwidacja barier transportowych zakupiony został siedemnastoosobowy autobus do przewozu osób niepełnosprawnych mieszkańców gminy Iława. W minionym roku gmina Iława otrzymała wiele nagród i wyróżnień. Za swoją działalność na rzecz gminy zostały docenione Bogumiła Kowalska oraz Barbara Ostrowska. Wśród najważniejszych otrzymanych przez gminę nagród i wyróżnień znalazły się wyróżnienia dla gminy w dziedzinie sportu, wyróżnienia dla wójta gminy V I P samorządu, medal edukacyjny Samorządowiec trzydziestolecia, samorządowy lider edukacji dla gminy oraz dwa pierwsze miejsca w konkursie Perły Samorządu dla gminy w kategorii gminy wiejskie oraz dla wójta gminy w kategorii włodarz.